Cześć, nazywam się Magdalena Szczurkowska i jestem przewodniczącą samorządu uczniowskiego w Powiatowym Zespole Szkół w Chęcinach. Niestety za niedługo moja kadencja się skończy, ponieważ jestem absolwentką tej wspaniałej szkoły, która jest pełna radości, super atmosfery, wspaniałych kolegów i koleżanek i przede wszystkim nauczycieli, którzy są bardzo pomocni i zawsze są do usług. Jeżeli jeszcze nie wiesz, do jakiej szkoły chcesz iść, to my Ci w tym pomożemy. Dołącz do nas, a obiecujemy, że nie będziesz się nudzić, ponieważ nasza szkoła organizuje bardzo wiele projektów. Dla przykładu, w zeszłym roku chłopcy z technikum byli na praktykach w Grecji i byli bardzo zadowoleni. W tym roku planujemy projekt, którym jest wyjazd do Polańczyka wraz z Litwinami. Moim zdaniem będzie to wspaniałe przeżycie. Także nie zastanawiaj się i składaj papiery właśnie do nas. Mamy wiele kierunków, na pewno znajdziesz jakiś dla siebie.
Ja polecam klasę policyjną. Jest to według mnie jeden z ciekawszych kierunków w naszej szkole. Mamy zajęcia z pracownikiem policji, mamy również bardzo dużo wyjazdów branżowych, na przykład na rozprawę sądową, czy do zakładu karnego, czy na przykład na izbę dziecka. Więc serdecznie zapraszam.
Jestem w klasie medycznej. Mam dużo biologii i chemii oraz przedmioty promujące zdrowie. To bardzo ciekawy kierunek, polecam.
Cześć, mam na imię Łukasz. Chodzę do Technikum Informatycznego w Powiatowym Zespole Szkół w Chęcinach. W naszej szkole jest wiele innych bardzo przyjemnych kierunków, takich jak mechanika, mechatronika i energia odnawialna. Serdecznie zapraszam Was wszystkich do przyjścia do naszej szkoły i odwiedzenia jej.
Spędziłam tutaj trzy lata. Spotkałam wielu nowych przyjaciół i przeżyłam niezapomniane chwile.
Wiele było ciekawych spotkań, a jeszcze więcej wyjazdów. To były piękne dni.
Czuję się tutaj na swoim miejscu. To naprawdę fajna szkoła.
Wybrałem tą szkołę, ponieważ jest tu fajny klimat, są mili, pomocni ludzie i wyrozumiali nauczyciele. Gdybym miała dokonać wyboru jeszcze raz, wybrałabym tak samo.
Rozwijam tu swoje sportowe pasje.
Czekamy na Ciebie, przyjdź do nas.
Zatem nie wahaj się i zajrzyj na naszą stronę i Facebooka Powiatowego Zespołu Szkół w Chęcinach. Znajdziesz tam wszystkie informacje na temat kierunków we wszystkich typach szkół, czyli liceum, technikum i szkole branżowej, a przede wszystkim przekonasz się, ile świetnych inicjatyw podejmujemy. Aż naprawdę żal mi kończyć tą szkołę i z pewnością wybrałabym ją drugi raz. Więc wybierz ją i ty.